Nawet kiedy już pandemia się skończy, to jeszcze długi czas będziemy walczyli ze skutkami gospodarczymi COVID dziewiętnaście. Te skutki są widoczne i w obszarze inwestycji, w obszarze samorządów. Także musimy walczyć o każde miejsce pracy. Dlatego tę walkę z kryzysem, walkę z COVID dziewiętnaście toczymy wspólnie. Toczy ją rząd, samorządy, przedsiębiorcy, przedsiębiorstwa i ludzie, obywatele.
Ludzie i obywatele to, tak jak patrzę na ulicach, to raczej toczą walkę z rządem, a nie z kowidem i z pandemią. Toczą walkę z rządem, ponieważ ten rząd już od jakiegoś czasu im się nie podoba. I przejrzeli na oczy i stwierdzili, że raczej ktoś ich tutaj robi w konia.
Wsparliśmy już firmy w ratowaniu miejsc pracy.
Tutaj pan premier opowiada o tym, jak to wszystkich bardzo dobrze wsparli. Ja powiem może tak, jak mnie wsparli, gdy w marcu dwa tysiące dwudziestego roku była taka sytuacja, że miałem te umowy przedłużane z miesiąca na miesiąc i to tak trwało tam powiedzmy jakieś ponad pół roku i, i jakoś nie było perspektyw na to, żeby się miało to szybko zakończyć, ale nagle pojawił się COVID, yy, obroty w firmie spadły, ten pracodawca, który mnie zatrudniał na umowę o, o dzieło, yy, prze, nie przedłużył mi na kolejny miesiąc, ponieważ yy, no, nie miał, nie miał możliwości, nie miał ruchu, został zablokowany, nie miał sprzedaży. I ja tym samym y, też straciłem pracę, a pracowałem u niego, y, robiąc jakieś tam zdjęcia produktowe i w tym momencie y, zostałem y, bez roboty. I co się dalej stało? Co się dalej stało? Zwróciłem się, tam ktoś mi doradził, żebym się zwrócił do zusu, że tam ZUS daje jakieś trzymiesięczne wynagrodzenie, coś tam, coś tam. No to ja napisałem ochoczo do tego zusu i po czym po jakimś tam okresie czasu ZUS mi odpisał, że nie może mi wypłacić, bo ja nie miałem umowy kiedyś tam, a miałem kiedyś tam i po prostu wszystko to No. Nic z tego nie wyszło. I nawet przez chwilę była taka sytuacja, że nie mogłem się zarejestrować w urzędzie pracy, bo y, y, ja nie mogę nosić maski, a tam trzeba było tak, urzędy pracy były zamknięte, żeby się, y, żeby się zarejestrować w urzędzie pracy, trzeba było mieć y, profil zaufany. Żeby można było mieć profil zaufany, trzeba było, y, trzeba było iść do urzędu, potwierdzić ten, ten profil zaufany, albo zrobić to przez bank, ale przez bank jakoś nie mogłem tego zrobić, więc chciałem pójść do urzędu i zrobić to przez osobiście, ale nie mogłem iść do urzędu, bo jak bez maski to mnie chłop nie chciał wpuścić, no i, i tym sposobem y, poczułem się taki już zaopiekowany i tutaj rząd zadbał o mnie, także hej. Bardzo panu premierowi dziękuję za pomoc i w ogóle za jego troskę również.
To właśnie Polska ma drugie najniższe bezrobocie w Unii Europejskiej. To także dzieje się dzięki temu, że szybko, niemal natychmiast, już w maju, czerwcu, a dzisiaj kontynuujemy, uruchomiliśmy Rządowy Fundusz Inwestycji Lokalnych. Te wszystkie programy, wszystkie fundusze są po to, aby nowe inwestycje były widoczne z każdego domu w Polsce. Bo choć każde miasto i wieś ma różne potrzeby, to zasada naszego działania jest, jest jedna. Tą zasadą jest solidarność. Nowe drogi, szanowni państwo, nowe mosty, nowe wiadukty, obwodnice, zjazdy z autostrad, zjazdy z dróg ekspresowych. To wszystko ma spowodować, że Polska będzie jeszcze bardziej przyjaznym miejscem dla przedsiębiorców. Przez to będą tworzone nowe miejsca pracy, a dzięki temu pracownicy będą mogli więcej zarabiać. To jest filozofia gospodarcza, ale zarazem filozofia społeczna naszego rządu.
Tak, według premiera e, dzięki zjazdom z autostrad pracodawcy będą tworzyli miejsca pracy. No przecież to jest oczywiste. To nie dlatego, że w Polsce mogłyby być niskie podatki i opłacałoby się tutaj prowadzić biznes, tylko dlatego, że będą zjazdy z autostrad. Czego nie rozumiecie? Będą zjazdy z autostrad, żeby szybciej stąd uciekać, żeby stąd szybciej zjeżdżać. Chyba dlatego budują te zjazdy z autostrad, bo innego uzasadnienia nie widzę, bo budowanie zjazdów z autostrad przy wysokich podatkach to będzie skutkowało tym, że Jak się buduje zjazd, to i buduje się wjazd, więc tym wjazdem ludzie będą wjeżdżać na autostradę i wyjeżdżać dopiero gdzieś tam yy, daleko stąd. No i tym y, sposobem dowiedzieliśmy się również, że istnieje coś takiego jak filozofia gospodarcza i filozofia społeczna tego rządu. Co to takiego jest? Filozofia gospodarcza i filozofia społeczna rządu.